Dzień dobry. No i co, weekendzik, weekendzik wolny. Przesunąłem, przesunąłem ten tablet troszeczkę, zobaczymy, jak teraz to będzie wyglądało. Oczywiście co? Zaczynamy od kaweczki i uśmiechnij się. Dzisiejszą kawkę piję z panem Bogdanem. Pan Bogdan Kocoł, dziękuję bardzo. Kolejna kawka od pana Bogdana. Dzisiaj na grubo. Rekord. Dostałem kawę. Kawkę za sto złotych. Także dziękuję. Wiadomo, że się cieszę, ale nie ten, za dużo, za drogo. Ja nie, nie chcę takich pieniędzy, bo się głupio, źle się czuję. Jak ktoś mi taki rekord zrobi, to za stówkę to aż mi osobiście jest głupio. Za piątkę, za dyszkę kawka, o, fajnie, uśmiech na twarzy, możemy się coś bawić, testować. Ale panie Bogdanie, za stówę to nie, ja dziękuję bardzo, ale to takie, takie rekordy to nie, to nie dla mnie. No niestety kurier mi nic nie dostarczył, to dzisiaj mam jeszcze jedną sztukę tego cztery kilowatowy. Przetestujemy sobie hybrydę, przetestujemy sobie, jak on pracuje na sieci, kiedy dostaje energię z paneli, czy niweluje to. Hybrid Solar Inverter cztery kilowatowy, dwadzieścia cztery wolty, nie dostanie magazynu energii, dostanie z zewnątrz energię, z naszego gniazdka i dostanie energię z paneli. Tak jak widzisz, moje panele teraz produkują czterysta trzydzieści trzy wolty. Także podłączymy sobie ten string do tego falownika. Ruszył. Tutaj dwieście trzydzieści woltów mamy w pozycji wyłączonej, więc nie na, nic nie robi. Zasilają go tylko panele. trzysta osiemdziesiąt siedem woltów. Takie mamy teraz napięcie na panelach. Falownik nie jest wpięty do sieci. Uruchomimy mu przetwornicę. Niech pracuje z samych paneli. Przetwornica uruchomiona. Zobaczmy sobie, co się dzieje na wyjściu, ponieważ jeden z kolegów, co ma Anerna, czy Aneni, powiedział, że tam jakieś skoki prądu napięcia ma. Na A C in teraz, na A C in mamy dziewięćdziesiąt osiem woltów, na A C out dwieście dwadzieścia dziewięć i pół. dwieście dwadzieścia dziewięć i pół i stoi dęba True R M S. Na A C in, jeszcze raz na wejściu do niego, Nie, no dobrze, dobrze wpinam, ok. Nie mamy nic. Ok, czyli jak wystartował, pojawiło się napięcie do dziewięćdziesiąt woltów, bo mieliśmy. Chyba że ja źle przykładałem, czekaj. Teraz mamy neutral z fazą z tego, dobra. No to ja źle przyłożyłem w takim razie. Albo po prostu podczas startu było faktycznie napięcie dziewięćdziesiąt woltów. Teraz nie mamy nic, mamy kiloomy, jak widać tańczą. Na A C in nie ma nic, na A C out jeszcze raz dwieście dwadzieścia osiem przecinek cztery, dwieście dwadzieścia dziewięć przecinek cztery True R M S, czyli falownik pracuje w locie, bez magazynu i bez sieci zewnętrznej. dwieście trzydzieści zgodnie z wyświetlanym tym prezentuje, tak? W porządku. Zobaczmy nasze zapotrzebowanie. Teraz w domu mamy trzysta czterdzieści dziewięć watów. Podłączymy go do sieci. Wykrył sieć, wykrył, że jest wpięty. I mamy A C input dwieście trzydzieści, output dwieście trzydzieści. Zobaczmy dalej, co mamy na wyjściu. Przełączył w bypass, teraz kliknął. O, tu mamy cały czas stabilnie, tu nie ma prawa ci to tańczyć, bo tam kolega miał chyba dwieście siedemdziesiąt, nie ma prawa to tyle być, także... Ale mamy dwieście trzydzieści prawidłowo. Wejdźmy sobie w menu i zmienimy S U B. Solar Utility Battery, tak? Taki ma mieć priorytet. Nie restartuję go, zostawiam go pracującego. I teraz nasz pobór trzysta trzydzieści sześć i uruchamiam grzejnik. Niech grzeje, tam sześćset parę wat. Patrzmy, co się będzie działo. Panele robią sto trzydzieści watów teraz, sto pięćdziesiąt watów, sto siedemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt watów, dwieście watów panele robią, dwieście trzydzieści watów, dwieście pięćdziesiąt watów. Tutaj, zobacz, nasze obciążenie ładnie spada, pięćset trzydzieści. Pamiętaj, że grzejnik teraz bierze sześćset pięćdziesiąt bodajże. Panele robią trzysta pięćdziesiąt osiem watów, trzysta siedemdziesiąt watów, czterysta watów z paneli, bardzo ładnie. No powiedzmy, że teraz tyle mogą dać, no bo słońca już nie ma, już tam chmury. Przed chwilą nam robiły chyba pięćset watów. czterysta dwadzieścia mamy z paneli teraz, pięćset dziesięć obciążenie.
Ok, wyłączam grzejnik. Grzejnik wyłączony. Nasze obciążenie dwieście trzydzieści watów. O, dobra, widziałeś obciążenie sto parę? Patrz, zrobimy jeszcze raz. Obciążenie mamy dwieście pięćdziesiąt watów. Teraz włączam grzejnik. On zacznie produkować energię P V trzysta sześćdziesiąt woltów, czyli jeszcze nie pracują panele. P V czterysta dwadzieścia watów w porządku, ale patrz teraz na obciążenie. Zobacz, jak spadnie, na, na sto parę przed chwilą spadło. Chodzi grzejnik, panele z tego falownika redukują to, super. Ale patrz, patrz obciążenie czterysta parę watów, wyłączam grzejnik. Wyłączony. dwieście siedemdziesiąt obciążenie, dwieście sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Poczekajmy chwilę. dwieście czterdzieści. Wiesz, co się stało przed chwilą? Ja ci powiem, co się stało. Przed chwilą, zanim falownik przestał zbierać panele, to przez tą chwilę faktycznie wysyłał mi energię. Wysyłał energię do mojej sieci, dlatego mój falownik zamiast właśnie, tak jak teraz, dwieście pięćdziesiąt, to miał tylko obciążenia sto watów, bo sto pięćdziesiąt leciało z tego do sieci. Przez kilka sekund tak zrobił, no, przez kilka sekund tak wysyłał. Zróbmy to jeszcze raz. Grzejnik uruchomiony. sześćset parę wat plus jeszcze praca na falownik, tak? Tam, nie wiem, dwieście watów. Według niego panele teraz robią czterysta watów. A obciążenia mamy sześćset trzydzieści. sześćset trzydzieści watów obciążenia, a panele nam dają czterysta. czterysta dwadzieścia panele, no czterysta siedemnaście, czterysta dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, widzisz jak tańczą. Ale w porządku, M P P T pracuje. Bardzo fajnie, czterysta parę dają, no więcej nie mogą dać, tak? Czyli sieć główna jest jako główne źródło, panelami redukuje ile może. Jest ok. I teraz znowu zobaczmy na obciążenie. czterysta pięćdziesiąt watów. Wyłączam grzejnik. Wyłączony. dziewięć watów. I znowu dwieście sześćdziesiąt. Widzisz? Przez chwilkę, przez te dwie sekundy ten falownik wysyłał do mojej sieci energię. Czyli tobie się może to samo robić.
Ale w porządku, takie chwilowe ja to rozumiem. Jest to proste. On teraz pracuje w chmurze, w locie, nie ma baterii. Redukuje to na bieżąco cały czas. Także może być taki motyw, że zanim on zrzuci na dół, w porządku. Bardzo ładnie się zachował. I tak powinien się zachować każdy właśnie falownik. No i co? Łyczek kawki znowu. Teraz zmienimy mu tryb. Sub. Zmienimy na na przykład na Solar Only. Dajmy mu, dajmy mu Solar Only, ale chyba z bypassa będzie korzystał. Zobaczymy obciążenie. dwieście pięćdziesiąt watów obciążenia. Uruchamiam grzejnik. I to samo robi, to samo robi. Panele obciążają, czterysta watów dają, a tam mamy czterysta sześćdziesiąt. Wyłączamy grzejnik, grzejnik wyłączony. Panele nic nie robią, tu znowu spadło na trzydzieści i urosło na dwieście, czyli było takie lekkie pierdnięcie, powiedzmy, prądu do sieci z powrotem, tak? Czyli jakbyś był teraz do Taurona wpięty, to licznik z Taurona by to tak samo zarejestrował. E, idziemy dalej. Wejdźmy znowu w menu, zmieńmy sobie tryb. A damy tylko utility, tak? Chociaż nie, bo utility to wiadomo. S B U, Solar, Bateria, Utility na końcu. Tak naprawdę właśnie nie powinno być różnicy między S B U a S U B. Powinno nie być różnicy, jeżeli nie mamy wpiętego magazynu, tak? Czyli Solar, Bateria, sieć albo Solar, sieć, bateria. A my nie mamy baterii. Mamy obciążenie na, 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 na naszej sieci dwieście pięćdziesiąt watów, zapotrzebowanie. Uruchamiamy grzejnik. czterysta pięćdziesiąt watów zapotrzebowania. Nasz falownik robi w tym momencie trzysta pięćdziesiąt watów. trzysta pięćdziesiąt. No może słoneczko znowu nie pozwala, żeby więcej panele dały. Ale wi-, widzę, że wysoko je trzyma. A nie, okej, dwieście osiemdziesiąt cztery wolty. No, no to teraz obciąża. I tu zobacz, pięćset czterdzieści pobieramy, czy pięćset trzy teraz. Panele nam trzysta pięćdziesiąt robią. I znowu wyłączam grzejnik.
czterysta dziewięćdziesiąt, dwieście czterdzieści sześć. No teraz nie zarejestrowało tego strzału energii, ale jest ok, jak najbardziej w porządku. cztery kilowatogodziny falownik, zobacz. Szybki teścik, dwie minuty. No i dobra, i to szybciutki filmik nagraliśmy. E, tak jak widzisz, zachował się prawidłowo, tak jak powinien się właśnie zachować. To mi się podoba. E, według mnie każdy falownik tak powinien pracować i myślę, że teraz każdy falownik, który mi przyjedzie, będziemy właśnie tak testować. Będziemy sobie sprawdzali te tryby i będziemy sobie sprawdzali tu na wyjściu, co się dzieje. Tak jak koledze tam dwieście siedemdziesiąt woltów się pokazuje czy coś. Nie ma prawa bytu taka sytuacja, wiesz? Coś myślę, że jeżeli masz ten falownik, Aneni, tak jak mówisz, to myślę, że coś jest nie halo, jest to wadliwa sztuka. Tu się będzie trzeba zagłębić w tą przetwornicę. Dlaczego tak się dzieje? Na początku, tak jak widziałeś, wpiąłem na wejściu, widzieliśmy napięcie dziewięćdziesiąt woltów. Może się tak zdarzyć, wiesz? To jest, pamiętaj dalej, to jest Chińczyk, to nie jest idealna konstrukcja. M- mogło tam, wiesz, zanim to się ustabilizowało, naładowały się te, coś tam mogło zajść, wyrównało się, zaczęło normalnie pracować. Mieliśmy zero, mieliśmy kiloomy na, na, na wejściu. Na wyjściu mieliśmy stabilnie dwieście trzydzieści, tak jak ma być. Tak powinno być, wiesz? Tak powinno być. Słuchaj, jeżeli masz jakąś propozycję, pisz komentarz. Jutro też jest dzień, jutro mam wolny dzień, także mogę jeszcze w nim tu coś poklikać, porobić. Niech sobie wisi do jutra. Ostatnia sztuka moja, miałem kilka, wszystkie się sprzedały, także... Ale fajnie, fajnie mi osobiście się podoba. No i dobra, mistrzu, myślę, że to będzie tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Oczywiście, jeżeli Ci się podobało, możesz zostawić łapkę w górę. Natomiast w opisie filmu dałem link, w którym możesz postawić mi wirtualną kawę. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wesprzeć, powiedzmy, w formie takiej właśnie wirtualnej kawy. Dzięki czemu w każdym przyszłym odcinku właśnie mogę każdemu z osobna za taką kawkę podziękować i mogę tak rozpocząć, powiedzmy, kolejne wideo. Dodatkowo, powiedzmy, każdą wpłatę powyżej trzydziestu złotych, każde takie wsparcie postanowiłem umieszczać tutaj, na magazynie energii. Przy pomocy grawelki laserowej na stałe nakładam każdego takiego wspierającego, tak? W ramach takiej, powiedzmy, wdzięczności.